Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na listopad. Listopad już tuż za rogiem i będziemy w listopadzie mieli świętujących skorpionów. Już właściwie kawałeczek października, jak to zwykle, i potem do dwudziestego drugiego listopada skorpiony będą świętować swoje urodziny. Potem od dwudziestego drugiego mamy strzelca, więc jest to jak najbardziej w przeważającej większości miesiąc skorpionów. Także wszystkim życzę skorpionom bardzo udanych urodzin, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, żeby Wam się w życiu wiodło. Oprócz tego pierwszego mamy święto zmarłych, czy wszystkich świętych raczej powinnam powiedzieć, jedenastego święto niepodległości i później mamy Andrzejki dwudziestego bodaj dziewiątego. Także taki miesiąc w bardzo wielkim skrócie w pigułce. Będą też, będzie też księżyc, nów i pełnia, ale o tym to będą osobne nagrania. Także wszystkich bardzo serdecznie zapraszam na te czytania i na moją stronę w w w kropka plan duszy kropka p l, którą widzicie na ekranie. W listopadzie będzie również kurs odczytu planu duszy online. Zachęcam, jeśli ktoś się interesuje duchowością, jest to świetne narzędzie do tego, żeby odczytywać swój, a nie tylko swój, ale też plany dusz innych ludzi. I jest też moja książka na mojej stronie w w w kropka plan duszy kropka p l. W sklepie można kupić tłumaczenie książki Plan duszy, które zrobiłam. Autorem jest Blue Marsden i jest to naprawdę taka dobra pozycja dla wszystkich interesujących się tym, co jest dla mnie ważne w życiu. Taki podręcznik właściwie, przewodnik, żeby odkodować swoje imię, imię, imiona i nazwisko nadane w dniu urodzin i połączyć ze sobą i uświadomić sobie, kim jestem na głębokim poziomie. Także bardzo fajna pozycja, zapraszam na moją stronę jeszcze raz. A teraz już przechodzimy do czytań, dziękując Wam za obecność, za komentarze i za wszystkie dary, które przynosicie.
Witam wszystkie wagi w czytaniu na listopad. Jest to miesiąc bardzo ciekawy. <laughs> Środek jesieni, tak bym powiedziała. Ubywa nam światła, ale to nic nie szkodzi. Możemy wykorzystać te dni i wieczory dłuższe na jakieś rzeczy, które mamy zaległe, nie tylko. Zobaczymy, co tutaj jest jako główna energia. Na czym się możecie tutaj skupić, co brać pod uwagę, a czego nie. Być może. Królowa kielichów, wrażliwość, zrozumienie swoich uczuć, intuicja. Tu jest woda wody, czyli może być sentymentalnie, może być urokliwie, może to być osoba spod znaku ryb, skorpiona albo um, raka, um, jako osoba, która um, będzie miała jakieś znaczenie dla Was w nadchodzącym miesiącu. No i to może być ciekawe spotkanie. Zobaczymy, co tutaj jeszcze się pojawi, jak to można y, ująć, całą tutaj sytuację, która w kartach się pokaże. Wybrałam dla Was Insight Tarot i zobaczymy, co ten tarot nam pokaże. Ok. No dobrze. Wasza energia. Ósemka mieczy. Niczego nie mogę. Hm. Nałożenie na siebie pewnych ograniczeń myślowych najbardziej. Tutaj jest takie, taka sztywność, spętanie pewnego rodzaju um, i strach, że w zasadzie jestem ograniczona tym, co się dzieje, a najbardziej swoimi myślami i wyobrażeniami. I to może dotyczyć każdego. Tutaj na przykład myślenie takie jednostronne albo wyobrażanie sobie, że tylko tak, a nie inaczej. Myślenie o sobie w kategoriach takich, że jestem właściwie więźniem na swoje własne życzenie. No cóż, zobaczymy, co idzie z przeszłości, ale to wagi często siedzą w swoich własnych myślach, szukają równowagi, ale czy tak się dzieje? Patrzcie, no, ożyła talia. No dobrze. Teraz popatrzymy na przeszłość. Królowa monet.
Jakoś popularnie z tą żeńską energią. Tutaj jest uziemienie, tu jest opiekowanie się sobą i innymi, umiejętności radzenia sobie z materią i taka, może to być koleżanka, może to być wasza energia takiego ogarnięcia, praktycznej, takiej, y, praktycznego podejścia do życia. No i na pewno uziemienie, które jest dosyć mocne w tej y, królowej, ponieważ ona bardzo świetnie działa w tej przestrzeni natury, ziemi i tego, co jest do zrobienia ręka, rękoma. <laughs> Piątka mieczy jest w teraźniejszości, czyli gdzieś tutaj jest jakaś sprzeczność, jest coś nieukojone, mm. Jakiś przełom, który może was wyzwolić, ale może to być trudny przełom, bo to jest Gebura na drzewie życia w tej trudniejszym, w tym filarze trudniejszym, który mówi o tym, że albo trzeba zmienić myślenie, albo przyjaciół, albo generalnie trzeba tutaj zrobić jakąś rewolucję i oczyszczenie. No, powiedziałabym, że tak, bo jeśli jest tutaj ósemka i jakieś takie zamknięcie, ograniczenie swoich możliwości poprzez jednostronne takie widzenie świata, niewidzenie niebezpieczeństw z tego tytułu, no to wtedy jak najbardziej ta piątka mieczy może być konfliktowa, może też powodować, że kobiety na przykład, które się już ukazały, będą miały ze sobą jakiś problem, ale to też może być oczyszczenie w ogóle sytuacji i też zmianę myślenia. Przyszłość. Ósemka monet. Może chodzić o pieniądze, o pracę, o mm, jakieś zasoby, które macie, o szczegóły, bycie małostkowym. To też jest tutaj, bo tutaj mamy ósemkę i tu ósemkę. Widzę, że to powinno być zrobione tak, a nie inaczej. I to jest takie widzenie jednostronne, bo sposób, w jaki coś robimy, może być bardzo różny. Osiągnięcie tych samych wyników różnymi drogami, różnymi sposobami, różnymi rozwiązaniami. Gdzieś tutaj coś jest niekoniecznie y, otwarte na nowości. Raczej jest tu mm, bycie w takim miejscu, w którym wiem lepiej, um, nie czuję, żebym tutaj y, mogła czy mógł coś pozmieniać. No zobaczymy, jaka jest tutaj Jaka jest tutaj energia, która Wam służy? Trójka buław, no tak. Trójki są w bina, więc jest to zrozumienie, jest to energia przełomu, to też jest oczekiwanie sukcesu, tak? Czyli chcecie coś tutaj zrobić dla siebie i ten przełom jak najbardziej ma Was wyzwolić, no i być może doprowadzić albo do zmiany pracy, albo do y, zatrudniania innych być może. Gdzieś w przeszłości tutaj wybrzmiewa ta królowa monet, która może na przykład być bizneswoman, która y, oferuje pracę, która jest y, świetna w tym, co robi, manualnie też bardzo sprawna, w sensie takiego właśnie działania w materii. No zobaczymy, co Wam nie sprzyja, potem jeszcze podociągam karty i zobaczymy, y, co dalej. Czwórka mieczy. <laughs> Czyli e, zamknięcie się gdzieś w sobie na pewno Wam nie będzie sprzyjać. Raczej trzeba zrobić jakąś grandę i przełamać tutaj jakieś skostnienie i wyjść ze sfery komfortu, powiedzieć coś, co może nie być przyjęte dobrze, ale raczej to jest zalecane i to się może zdarzyć i nie trzeba się, nie trzeba się ograniczać. Właśnie w tym, żeby coś mówić, żeby tutaj coś pootwierać, poodkrywać. Bo tutaj jest ta czwórka, która jest w tym miejscu, która mówi o ograniczeniach i o tym, że to nie jest najlepsza energia dla Was, a tutaj mamy dwa razy cztery, czyli osiem. Czyli no jestem tutaj totalnie w bezruchu i w jednostronnym myśleniu, w zamknięciu podwójnym. Tak to gdzieś tam czytam. A jaka jest ekstra porada? Trójka monet. No jak najbardziej te monety są tutaj dla Was dobrym jakby takim impulsem z przeszłości, który idzie i zajęciem się, i przyszłość też jawi się jako coś, co nadchodzi. To tak byśmy mogli pokazać. Chodzi o to, żeby współpracować, żeby pracować, współpracować, wypracowywać różnego rodzaju mm, możliwości spotkania z ludźmi, którzy działają w materii, pomimo tego, że wy jesteście bardzo intelektualni zwykle i tacy właśnie w głowie i tak dalej. Tu chodzi o jakieś znowu przełamanie czegoś, tak? Chodzi o zrozumienie, że we współpracy jest siła. Te, zaczęliśmy od królowej i tutaj ta, ta królowa też jest i ta trójka, wszystkie są te karty w bina na drzewie życia. Oznacza to, że trzeba tutaj zrozumieć, że współpraca buduje, że idąc dalej możemy tylko poprzez takie rozwinięcie współpracy, otwarcie się na innych, na inne rozwiązania, których możemy się nauczyć totalnie od osób, które jakby mają inne podejście, bo tutaj w tej karcie ósemki to wy możecie widzieć tylko Jedno rozwiązanie. Jedno jedyne i nie ma tutaj nie wiadomo czego, tylko jest tutaj zaciśnięta pętla, brak wizji. No. A co przyszłość? Znaczy rezultat, przepraszam. Umiarkowanie. A, no to pięknie, ponieważ jest to karta um, bez pochopnych jakichś takich rozwiązań, bez przechylania szali w jedną czy w drugą stronę. Raczej trzeba znaleźć złoty środek. Chodzi o to, żeby wypracować coś, co będzie mm, dobre dla każdej ze stron, jeśli są jakiekolwiek strony, że to będzie dobre i dla Was, i dla ludzi, z którymi współpracujecie, czy spotykacie się, czy jesteście w relacji. Te trójki tutaj dużo mówią i macie też piątkę mieczy. Umiarkowanie jest kartą takiej, takiej alchemii, takiego, taką magiczną energią łączenia przeróżnych elementów typu właśnie myśl i ziemia, tak? Jak mogę pomyśleć o czymś, co może wprowadzić pewne zmiany w materii, na tej ziemi, w naturze. Jak mogę to wypracować, skupić się na szczegółach i będziecie chcieli to robić i pracować i zmieniać różne rzeczy. Natomiast zobaczymy, co tutaj jeszcze może dołączyć do energii teraźniejszości w listopadzie. Jak ta piątka tutaj będzie dalej pracować. No, bardzo ładnie. Tutaj będzie sukces, będzie porozumienie, będzie mm, przypieczętowanie czegoś i zdobycie mm, jakby takiego berła, <laughs> czyli jakiejś nagrody, satysfakcji, że tutaj może być rozwiązanie znalezione, na które wcześniej albo nikt nie wpadł, albo w ogóle e, okaże się, że dzięki e, jakiemuś przełamaniu w listopadzie, czyli jakiejś myśli przewodniej, osiągniecie tutaj uwolnienie, tak, z takiego jednostronnego patrzenia na różne sprawy i ludzi. E, no i to jest super. Zobaczymy jeszcze na tą ósemkę, jedną kartę, co nam powie. Siódemka kielichów. No wyobraźnia tutaj ma u Was zacząć pracować, żebyście mogli dopracować różne szczegóły, żebyście w pracy byli skupieni, a po pracy zrelaksowani, żebyście potrafili tutaj e, mieć wizję tego, do czego Wy tutaj przykładacie się. Bo ósemka często mówi o wypracowaniu właśnie różnych elementów, które są precyzyjne, które wymagają nasze, naszego skupienia i uwagi. I bardzo potrzebujecie też takiego, mm, takiej wizji i wybrania z jakiegoś katalogu, który Wam się pokazuje, gdzieś tam wewnętrznego czucia, jak to zrobić, Żeby zarobić też, tak? Żeby to było piękne. Jeśli coś robię, to chcę, żeby to było atrakcyjne, piękne, żeby, mo- żeby można się było tym pochwalić. Jeśli się tego jakby tutaj w tej ósemce nie da pokonać tego ograniczenia, to później właśnie coś wychodzi jako taka sztampa sztywna. Ta królowa kielichów jako pierwsza też mówi o takim właśnie intuicyjnym podejściu, o zrozumieniu, o co mi chodzi w tym, co ja chcę tutaj zrobić. Że tutaj chce, chce ktoś wypracować być może jakiś zysk, ale właśnie potrzebuje jakiegoś przełomu, yy, takiego uwolnienia się. No i jeszcze zobaczymy tutaj na to umiarkowanie. Dziewiątka kielichów. To może być e, totalne takie e, osiągnięcie poziomu spełnienia marzeń. Takiego wejścia w przestrzeń, gdzie będziecie się czuli napełnieni takim właśnie mm, nektarem radości, takiego spełnienia się w tym, co chcecie właśnie wymyśleć, że w waszych, czasami jak się maluje obraz na przykład, to w naszej głowie to on wygląda cudownie, pięknie. Czasami na płótnie niekoniecznie, ale jeśli ta wizja, którą mamy, bo tutaj mamy te karty kielichów, właśnie jest lepsza, czy jakby jest też spełnieniem marzenia, które mamy w tej wizji swojej wewnętrznej, w marzeniach, to to jest w ogóle rewelacja. Mam wrażenie, że dojdziecie do poziomu umiarkowania, czyli takiego wyrównania, balansu, równowagi w swojej energii. Wyjdziecie tutaj z jakiejś pułapki, takiej, takiej sztywnej wizji, którą gdzieś tam sobie wypracowaliście, żeby można tutaj było osiągnąć sukces. I ten sukces jest jak najbardziej w drodze. I tutaj też jest takie osiągnięcie finału, czyli dopracowanie szczegółów, pokonanie pewnych takich wewnętrznych wątpliwości czy konfliktów, też z innymi. Jeśli ktoś się nie będzie z, wa- z waszą wizją zgadzał, to też możecie mieć jakby kłopot z tym. Natomiast y, mam wrażenie, że będziecie tutaj mocno przeżywać coś, ale jednocześnie uwalniać jakieś wątpliwości i pewnego rodzaju sztywność ze swojego systemu. No tak tu jakoś to wybrzmiało. No zobaczymy, co tutaj jeszcze karty wyroczni powiedzą. Takie bardzo mm, enigmatyczne, powiem szczerze, jest to czytanie. Może dotyczyć i związków, i pracy.
Ograniczeń na pewno, ale takiej, takiego poczucia uwolnienia też, więc no jak to w życiu, czarne i białe i różne. Tutaj jest ten, który broni niewinności, czyli właśnie takiej niewinności, takiej czystych jakichś intencji, wrażliwości. I myślę, że to jest Wam potrzebne, żeby się nie ograniczać żadną myślą, która e, usztywnia, tylko właśnie mm, tą swoją wrażliwość pielęgnować w swoich wizjach, w swoich marzeniach, jakby łączyć różne elementy, które mogą do siebie nie pasować, a jednak y, być mistrzem w zakończeniach i znaleźć wspólny mianownik i łączenie czegoś, co właśnie jest przeciwwagą jedno do drugiego. Intuicja, taka karta, element wody, emocje i miłość. No jak najbardziej, miłość jest najważniejsza. Macie włożyć tutaj całe serce i e, zarówno w, w związki wasze, jak i w to, co tworzycie na co dzień. Macie zwracać też uwagę na różne szczegóły, oczyszczać być może sytuację, jeśli czujecie, że trzeba coś powiedzieć, albo ktoś, jeśli będzie wam jakby przekazywał jakąś informację, która nie będzie dla was komfortowa, bo ty tylko tak. No właśnie, i tutaj ta ósemka mieczy mówi o tym, że no tutaj jest pewnego rodzaju zafałszowanie w głowie, które być może ta osoba mówiąca nam coś, krytykująca nas, konstruktywna krytyka powinna być przyjęta i wtedy was to uwolni. Nie zamykajcie się na to, broń Boże. Także taki to ten miesiąc się nam tutaj przedstawił. Ode mnie to już wszystko. Pozdrawiam Was, życzę Wam bardzo udanego miesiąca i do zobaczenia w kolejnych czytaniach.